Kolejnym ciekawym pytaniem, które często nam zadajecie, jest, w jaki sposób rycerze trenowali. Czy chodzili na basen, uprawiali jogging, a może chodzili na siłownię? No nie, nie, wtedy <laughs> nie było takich możliwości. Tak, my możemy dzisiaj dbać o nasze zdrowie. Słuchajcie, w przypadku rycerza trzeba było czegoś więcej. I tak w średniowiecznej Europie pojawiły się turnieje rycerskie. Wielkie zabawy e, przypominające prawdziwe bitwy. Początkowo mm, setki żołnierzy walczyły ze sobą, setki rycerzy ścierali się na dziedzińcach i w miastach. Wiele, wiele padało tam trupów, wiele padało trupów, wiele osób też zostawało rannych. Można było stracić łatwo życie i zdrowie. Co ich do tego pchało? No, pragnienie sławy. Prawdziwy rycerz nie mógł być łasy na pieniądze, ale właśnie powinien mieć sobie to pragnienie sławy, a trzeba powiedzieć, że na turnieju można było zdobyć i wielkie pieniądze, i wielką sławę. Tutaj e, najbardziej znanym przykładem jest angielski rycerz Wilhelm Marshall, który zaczynał jako prosty najemnik, dosyć, dosyć ubogi, natomiast e, dzięki temu, że był jednym z takich najwybitniejszych rycerzy turniejowych, podobno pokonał około pięciuset przeciwników przez całe swoje życie, stał się człowiekiem niezwykle bogatym, wpływowym i zamożnym. Kończył swoją karierę jako doradca króla, opiekun królewskiego syna, pan wielu zamków i włości. No i podobno jeszcze w wieku siedemdziesięciu lat dowodził armią, stawał też w szranki turniejowe i niewielu było takich, którzy mieli ochotę z nim walczyć. No ta kariera najlepiej właśnie pokazuje, W jaki sposób turnieje rycerskie mogły uczynić z takiego średniowiecznego wojownika prawdziwą gwiazdę i to nawet o formacie europejskim, bo warto zaznaczyć, że ci, którzy wygrywali turnieje, ich imiona były powtarzane dalej i często właśnie wybiegały daleko poza granice kraju. Słuchajcie, z czasem turnieje troszeczkę się cywilizowały i nie była to już taka chaotyczna, bezwładna bitwa. Raczej starano się, żeby walczono jeden na jeden i bardzo popularną formą tego turnieju był pojedynek dwóch rycerzy konny, gdzie oni przy pomocy kopii próbowali zrzucić swojego przeciwnika z konia. Jak taka kopia wyglądała? Tutaj w pomieszczeniu mamy właśnie taką rycerską kopię. Zwróćcie uwagę, oto ona przed nami. Jaka była długość takiej kopii? Mogła sięgać cztery i pół metra, czyli dosyć, dosyć długa. Była też dosyć ciężka. No te, te dawne kopie mogły ważyć nawet do kilkunastu kilogramów. Taka drewniana włócznia specjalnie przystosowana właśnie do walki na koniu. Zwróćcie uwagę, żeby było ją łatwiej trzymać i używać też w miejscu, gdzie znajdował się uchwyt, była ona grubsza, żeby właśnie tutaj w jakiś sposób była odpowiednio wyważona. Słuchajcie, czy to było bezpieczne, czy nie? No to było ekstremalnie niebezpieczne. Rycerski koń bojowy potrafił się rozpędzić do prędkości prawie pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ten koń, rycerz, zbroja, cały ten sprzęt ważył kilkaset kilogramów, więc w momencie uderzenia cała ta masa skupiała się właśnie na tym jednym punkcie, na ostrzu takiej rycerskiej kopii. Rycerze oczywiście w prawdziwych bitwach również szarżowali z ostrymi wtedy już kopiami, pokonując swoich przeciwników. To tak naprawdę właśnie to uderzenie, ta szarża stanowiło o ich prawdziwej sile. Ale wróćmy, słuchajcie, do turnieju. Oczywiście starano się tych rycerzy w trakcie turnieju jakoś chronić, żeby oni się po prostu nie pozabijali. No i w tym celu po pierwsze stępiano kopie, ale nadal to było bardzo niebezpieczne. Słuchajcie, zdarzało się, że nawet koronowane głowy ginęły w trakcie właśnie takich turniejów rycerskich. W związku z tym projektowano też specjalne zbroje używane tylko i wyłącznie w trakcie turniejów. Zwróćcie uwagę, wśród tych zbroi, które tutaj widzimy, jedna jest troszeczkę inna. Ta tutaj w samym środku zbroja jest to zbroja właśnie turniejowa. Co ją odróżnia od pozostałych egzemplarzy? No przede wszystkim zwróćcie uwagę na hełm. Nazywano taki hełm żabim pyskiem. Dlaczego żabim pyskiem? No jak się dobrze przyjrzymy, to rzeczywiście ten hełm troszeczkę może przypomina głowę żaby. Jest on przede wszystkim e, przytwierdzony do napierśnika śrubami. Widzimy to śruby, które przykręcają ten hełm do napierśnika e, po to, żeby wzmocnić tutaj klatkę, e, osłonę klatki piersiowej, szyi, no i twarzy. No i też jak się dobrze przyjrzymy, to zwróćcie uwagę, jest to taka wąska wizura, to miejsce, przez które można było patrzeć i ta wizura też od dołu jest chroniona tak jakby taką wypustką.
No dlaczego, dlaczego ten hełm był tak skonstruowany? Tutaj właśnie powodem była też ta kopia i ryzyko, niebezpieczeństwo z nią związane. Gdy kopia uderzała w tarczę przeciwnika, często pękała na wiele kawałków. No jak wiemy, jak pęka drewno, lepiej w tym kierunku nie patrzeć, bo leci często deszcz e, drewnianych drzazg. I tak też się mogło zdarzyć. Rycerz, e, który walczył, mógł odnieść ciężką ranę właśnie twarzy. Zresztą warto też zaznaczyć, niektóre hełmy rycerskie są tak zwanymi przyłbicami. Ten najsłynniejszy hełm rycerski właśnie to jest przyłbica z takim elementem, który można było podnieść, odsłonić twarz. I też tutaj trzeba powiedzieć, że ci najbardziej odważni, nawet szaleni, można powiedzieć, rycerze czasami walczyli właśnie na turniejach, podnosząc przyłbicę. Podnosząc przyłbicę, właśnie pokazując, że nie boją się śmierci. Oczywiście wtedy często bardzo źle się to dla nich kończyło. Kolejnym takim ciekawym elementem tej zbroi jest ten hak, który znajduje się z prawej strony napierśnika. Zwróćcie uwagę, taki hak, czy on służył do, do walki? No czasami takie teorie się tutaj na lekcjach też pojawiają, ale oczywiście hak nie służył do, do walki. Służył do tego, żeby właśnie mm, przenieść ciężar tego uderzenia kopii z ramienia rycerskiego na całe ciało. No dlaczego tak było? Mówiliśmy, że kopia była dosyć ciężka, a to uderzenie przy szarży było naprawdę potężne. Mogłoby wyrwać rycerzowi ramię z barku. E, rycerze stosowali w związku z tym różne sztuczki, żeby właśnie sobie ulżyć. Właśnie różne skórzane konstrukcje albo takie stalowe haki miały na celu zaczepienie tej kopii i właśnie ulżenie temu ramieniu. Kolejna rzecz odnośnie zbroi płytowej to to, że ona była często znacznie cięższa. Były egzemplarze, które ważyły nawet do sześćdziesięciu kilogramów. Może to właśnie te zbroje płytowe, te niezwykle ciężkie zbroje były powodem tych mitów czy też legend o właśnie rycerzach odziewających tak ciężkie zbroje, że trzeba ich było przy pomocy dźwigu wciągać na konia. Bo tak jak mówiliśmy, zwykła taka zbroja służąca do bitwy generalnie dwadzieścia, dwadzieścia kilka kilogramów najwięcej ważyła. Nieodłącznym towarzyszem rycerza był jego wierzchowiec. Stąd od niemieckiego słowa Ritter, oznaczającego jeźdźca, pochodzi sama nazwa rycerz. Warto zaznaczyć, że wierzchowce przeznaczone do walki musiały być bardzo duże, silne i, szpe- i specjalnie szkolone. Podczas bitwy koń wspomagał rycerza taranując, kopiąc, a nawet gryząc przeciwników. Konie bojowe były bardzo drogie, najlepsze kosztowały tyle, co kilka wiosek. A rycerz musiał mieć przynajmniej dwa rumaki, na wypadek gdyby jeden zachorował albo padł w bitwie. Czasami konie były odziane w prawdziwe zbroje, które czyniły z rycerza i jego wierzchowca prawdziwy średniowieczny czołg. W gablocie widzimy jeden z elementów takiej końskiej zbroi – stalowy naczółek chroniący koński łeb.
Chciałem tutaj jeszcze raz podkreślić, iż żeby być rycerzem, trzeba było być naprawdę zamożnym człowiekiem, ponieważ sam koń bojowy potrafił kosztować fortunę. Rycerze często posiadali duże majątki, które nadawał im król lub książę. Za to byli zobowiązani do walki dla swojego pana. Mimo tego, aby wyekwipować się na wojnę, nieraz musieli pożyczać spore sumy pieniędzy. Czasami w trakcie nieudanej wyprawy wojennej, podczas której rycerz nie tylko nie zdobył łupów, ale został pojmany, zdarzało się, że koszt wykupu z niewoli powodował utratę całego majątku. Przed Wami w gablocie miecze pochodzące z wykopalisk archeologicznych. To są miecze używane przez dawnych rycerzy. Zwróćcie uwagę, są mocno zniszczone, przez długi czas mogły być poddane różnym e, czynnikom powodującym korozję, ale dzięki temu możemy dobrze przyjrzeć się budowie takiego miecza. Zwróćcie uwagę, oddany z jednego kawałka stali, wykuty z jednego kawałka stali. Jak wyglądała budowa takiego miecza? Mamy ostrze nazywane głownią. Ostrze jest obosieczne, zakończone ostrym sztychem służącym do wyprowadzania pchnięć. Nad ostrzem jest jelec, taki element poprzeczny, który chronił dłoń rycerza przed ranami, żeby ostrze przeciwnika nie ześlizgnęło się i nie poraniło mu palców. Później mamy już rękojeść. I tak naprawdę początkowo używano mieczy jednoręcznych. Tutaj z lewej strony widzimy taki miecz, krótka, mm, krótka bardzo rękojeść, zakoń-, zakończona taką głowicą e, do wyważania, rękojeść zwana trzonem. Słuchajcie, e, z czasem e, pancerze stały się na tyle dobre, że rycerze często odrzucali swoje tarcze i walczyli przy użyciu dwóch e, dłoni. Takie miecze nazywano mieczami długimi, taka mniej oficjalna nazwa to też były miecze półtoraręczne. Dlaczego takie nazywano? Dlatego, że można było walczyć przy pomocy takiego miecza jedną ręką albo właśnie dołożyć drugą dłoń i w ten sposób też bardzo wzmocnić siłę ciosu. Nasi goście często zastanawiają się, czy takimi mieczami na co dzień walczyli rycerze. No niestety byłoby to niemożliwe. Oczywiście miecze są zbyt duże, zbyt długie, nie dałoby się takiego miecza nosić przy pasie, a w ten sposób właśnie nosili go rycerze. Były to miecze używane przez piechotę, miecze dwuręczne. Trzeba było trzymać taki miecz oburącz w dłoniach. Mówimy na dzisiejszej lekcji głównie o mieczu, jako o tej broni najbardziej e, kojarzonej z rycerzem, ale nie tylko miecza rycerz używał. Tak naprawdę rycerz miał przy sobie często kilka różnych rodzajów broni, uderzając do, ruszając do bitwy. No przede wszystkim kopia, która służyła do przeprowadzenia tej potężnej szarży. Był też miecz w pochwie przy pasie, ale oprócz tego często pojawiał się topór albo maczugę, jako takie ciężkie, masywne sprzęty, którymi można było łatwo przeciwnika na przykład obalić, e, uderzając go w trakcie szarży konnej na przykład. Słuchajcie, zwróćcie uwagę, przy pasie każdy rycerz nosił też sztylet, nazywany z języka łacińskiego misericordium. Misericordia znaczyło miłosierdzie, ponieważ sztylet często służył do dobijania właśnie ciężko rannych rycerzy. Zwróćcie uwagę na kształt tych sztyletów, przypominają takie dłuta albo takie długie igły. No było to spowodowane, spowodowane oczywiście tym, że całe ciało rycerza było dobrze chronione tymi stalowymi płytami i trzeba było znaleźć właśnie jakieś, jakąś przerwę, jakieś słabsze miejsce, gdzie można było wtedy wykonać cios takim właśnie sztyletem.